Siemanko, witam wszystkich na kanale. Z racji tego, że moje filmy, te takie losowe, nie mają w ogóle wydźwięku ani u was, ani na YouTube, dlatego zdecydowałem się z waszą pomocą oczywiście spróbować zagrać w grę, w którą grają chyba albo próbowali grać prawie wszyscy, czyli w Brawl Stars. I mam takie prośby, proszę o subskrybowanie kanału. Nigdy w tą grę nie grałem, więc proszę was, abyście w komentarzach dawali mi porady, mówili, co mogę lepiej zrobić, w jakie tryby tutaj można grać, czy można coś ulepszać, czy nie. Dlatego proszę was o pisanie komentarzy i dawanie mi porad. Zaczynam od zera, chcę dojść do przynajmniej takiego trybu średniego. Zaczynamy. Tutaj mam taką postać, ona się nazywa chyba Shelly. I zobaczymy. Gramy. Jest. Tutaj jestem ja. Każdy zadymiarz walczy za siebie, czyli się naparzamy każdy z sobą. O, tutaj się kręcimy. Idzie do mnie. O, chyba pokonałem. Ty, ale to jest dobre. Nie wiem, czy można jakoś inaczej. Dobra. Idziemy, jest następny. O. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj mamy jakieś kolejne sejfy. Ciekawe, czy ja mam nieskończoną ilość tej amunicji, czy nie. O, tutaj zbieram jakieś... Nie wiem, w ogóle musicie mi pisać, co to daje. Co daje rozwalanie tych skrzynek. Szukamy kolejnego gracza. Tutaj ktoś jest, idziemy. Tutaj się schowamy. O, ty, jaki łoś. Się schował. A nie, tutaj jest chyba... Tutaj te kółeczko to jest ilość amunicji, że mi się kończy, bo nie wiem. Drodzy widzowie, musicie mi powiedzieć, czy ta broń może mi się skończyć w każdej chwili? O, tutaj teraz ten w krzaki uciekł. Wygrałem. Nie, to było takie proste? Za proste by to było. Zagramy ponownie. Ale to chyba na razie na początku jest taki poziom, że sobie takich chyba raczej słabszych graczy. Weźcie mi w ogóle mówcie, co ja mogę zrobić z tym, z tą moją postacią. Czy ją mogę jakoś ulepszyć?
Żeby ona miała jakieś inne te... No, ten rodzaj broni? O, tak to niby gra jest prosta, ale to chyba jest zbyt proste. Ja widziałem jeden poradnik, żeby was nie okłamać, to przecież tam tak ta gra była rozbudowana. A tu o, no i przegrałem. No i pierwsza porażka. Ranga piąta. Weźcie mi też od razu mówcie, co ta ranga oznacza tutaj, jakieś cztery puchary. Mówię, nigdy w to nie grałem. Sobie zobaczymy, teraz wejdziemy w panel sterowania. Dzisiaj będzie taki szybki filmik, ponieważ ja nic nie wiem o tej grze. Nie wiem, czy mogę to ulepszać, czy nie. Tutaj mam jakiś bilecik. Też mówcie mi, o co chodzi w tych bilecikach. Tutaj akurat dostałem monety. Są jakieś nowe odznaki, ale to chyba nie, to chyba trzeba wykupić. A ja nie będę, ja będę grał bez, yy, bez, bez tych wersji premium, bez pieniędzy. Zobaczymy, co to się będzie działo. Tutaj też mi musicie powiedzieć, o co tu chodzi. A, to trzeba kupić. Dobra, to wychodzimy stąd. Tutaj jakiś jest wskazówka. Tu zbieramy. Odblokowano nowego zadymiarza. I teraz mi powiedzcie, czy, czy ten jest lepszy, czy jest lepszy, lepsza ta Shelly, którą ja mam. Tu też możemy zebrać od razu. I teraz właśnie nie wiem. Tu wejdziemy. Nie wiem, na razie gram tym, ale powiedzcie mi w komentarzach, napiszcie mi, czy lepsza jest ta Shelly, czy to, co przed chwilą zebrałem. Czy lepiej tutaj tą postać ulepszać, czy po prostu wybrać tamtego nowego. Tutaj mam tysiąc trzydzieści, to mogę chyba sobie ulepszyć, czy nie? Nie, nie mogę, bo jest sto trzydzieści cztery, tak? Ale nie mam tyle. No, musimy zdobywać klejnoty. Weźcie mi, mówcie, gdzie ja mogę zdobywać te klejnoty. Jeszcze raz zagram i na dzisiaj zakończymy ten filmik. Później jeszcze wrzucę jakiegoś shortsa z, roz-, z rozgrywki. O, tutaj jeszcze mam jakiś... A ja nie chcę go. Nie, nie chcę go na razie. Na razie jeszcze zagram tym... Albo dobra, spróbujemy. Tu mogę go ulepszyć jeszcze. Więc to zrobimy. Mówcie mi, gdzie mam zbierać te klejnoty. Ja sobie zagram nim. I zagramy. A teraz gram drużynowo, tak? Dobra, idę po tą piłkę. Przegrałem? I o co tu chodzi? A, bo to z tą piłką, mam do ich bramki dojść. A dobra, to ja lecę, lecę. Dawaj, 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 tutaj do mnie. Dawaj do mnie.
Znowu przegrałem? No już bez sensu jest. Znowu przegrałem. Ja to nie potrafię w to grać. Weźcie, dajcie mi jakiekolwiek porady, co mogę zrobić lepiej. Broń mam na wyczerpaniu chyba. Nie wiem. No musicie mi poradzić, drodzy widzowie, co ja mogę zrobić lepiej, ale chyba wygraliśmy, bo chyba była moja drużyna, no ale co z tego, jak ja nie brałem udziału w tym wszystkim. Nie przyczyniłem się do zwycięstwa w ogóle. No ale dobra, wygraliśmy, wygraliśmy. Dobrze, drodzy widzowie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i piszcie w komentarzach, doradzajcie mi, co mogę zrobić, żeby grać lepiej. Dzięki za oglądanie.